Jedziemy na Hel. Cześć. Na Hel pojechaliśmy sobie na początku czerwca, jakoś tak chyba um, spontanicznie bardziej. Dzieci po prostu bardzo chciały tam jechać, my też chcieliśmy bardzo jechać, bo byliśmy tam e, akurat dziesięć lat wcześniej, więc przepadała taka okrągła rocznica. No więc wsiedliśmy w samochód i pojechaliśmy. Mm. Dotarliśmy po południu, e, bodajże w niedzielę chyba jechaliśmy. Dotarliśmy po południu, pogoda była przepiękna mm, i trafiliśmy na plażę. Mieliśmy troszkę problem z, ze znalezieniem fajnego miejsca do spania, ponieważ chcieliśmy zostać na jakimś polu namiotowym albo rozbić się gdzieś na dziko. Na Helu bardzo ciężko znaleźć jakieś miejsca na dziko. Pola namiotowe z kolei wypadały bardzo drogo. Helcamp, jeżeli dobrze pamiętam, to za jedną noc wychodziło sto pięćdziesiąt złotych z namiotem dachowym, więc bardzo dużo. Ostatecznie trafiliśmy do takiej pani, która, u której byliśmy dziesięć lat temu, dziesięć lat wcześniej na motocyklach we wrześniu i spaliśmy u niej w takim pensjonaciku. Wiedzieliśmy, że ma generalnie serce do turystów i traktuje wszystkich bardzo uprzejmie, więc pozwoliła nam u siebie z tyłu,
Już.
Już?
to pozwolę teraz Agnieszce mówić.
Mogę? Mówić. Cześć widzowie! Jesteśmy na Helu z rodzinką, tylko rodzinka idzie przede mną, a ja idę sama. Cześć Eri, Fiona.
Tak.
Au. Idziemy teraz,
No to jeszcze.
idziemy teraz na latarnię e, na Helu. Nie byliśmy nigdy. Będzie super atrakcja. A potem na plażę robić plażing. No. Coś jeszcze mam mówić?
Nie!
Jesteśmy tu oczywiście z naszym namiotem dachowym e, u takiej fajnej pani, u której byliśmy dziesięć lat temu, jak jeszcze byliśmy bez dzieci. No i to właśnie robi dużą różnicę, bo teraz jesteśmy z dziećmi.
No już. Pozwoliła nam się z tyłu swojej działki ze swoim domem rozbić z naszym namiotem dachowym, no i u niej byliśmy przez dwa dni. Na Helu, jak widać, byliśmy na, ratal- na latarni morskiej, w fokarium, jeździliśmy elektrycznym samochodem, e, to znaczy takim samochodzikiem dla dzieci. E, no i spędziliśmy mnóstwo czasu na plaży. Pogoda nam bardzo, bardzo dopisała. To był chyba pierwszy weekend w roku, gdzie było około trzydziestu stopni. Na Helu w ogóle rzadko się zdarza, że było tak gorąco. E, także pogodę mieliśmy świetną. Odpoczęliśmy. Było bardzo, bardzo przyjemnie. To teraz Erineczka będzie wam opowiadać swoją historię.
Cześć widzowie, dzisiaj układamy karty. Mama gdzieś poszła, e, poszła się bawić z Erykiem i Ona się bawi z Erykiem. Ona, a, a, ona ma strój kąpielowy, więc się opala na, na, na leżaku i na kocyku. I bawi się z Erykiem i odpoczywa. Dobra, układamy. Zakręcił. Zakręcił?
<laughs> Papa! Papa!
Siemano!
Siemano.
Papa!
Papa! No przypłyń! <laughs> Nie płynie? Trzeba na falę poczekać. <laughs> No widzę, widzę. Już jesteś, już dopłynąłeś, brawo! Jeszcze raz?
Na początku czerwca na Helu woda w morzu jest jeszcze dość zimna. Tak samo wieczory też są dość chłodne, choć na pewno e, bardzo malownicze, bo dzień jest też długi i sam wieczór jest bardzo długi. Mieliśmy okazję kupić na kutrze świeżą, świeżą rybkę, świeżego dorsza, którego sobie zjedliśmy z patelni. E, także to była też taka jedna z atrakcji. Ale największą atrakcją był na pewno elektryczny
No jedziemy.
Nie spadniesz?
samochodzik.
Trzymam cię, trzymam telefon, no. Dzieci już nie widać. Oni chyba wysiadają.
Oni chyba mają ten. A, ruszyli na wycieczkę. Patrz, sprawdził, czy ma zamknięte. Możecie jechać. Starzy są tuż, tuż.
Takie lusterko sobie ustawię.
No.
Jedziemy?
Jedziemy.
Uważajcie, bo jedzie Meleks, tak? Z naprzeciwka. Uważajcie, bo jedą Meleksy tutaj, nie? Więc trzymajcie się jednej strony.
Teraz, teraz jedziemy do fokarium, nie?
Nie.
A gdzie? Do,
Tak.
Do plaży i z powrotem.
No.
a, okej. Do kwoczek. Do kwoczek.
Kwoczek.
Do
Kwoczki mamy w domu.
Panie, jedziemy na plażę. Ja założę tylko na plażę i tyle. I z powrotem.
I z powrotem. Filmujesz?
Tak, tak.
Spoko trochę. Patrz na drogę.
Dobrze, dziękujemy. Na plażę chyba.
Jedziecie dalej. No jedź.
Jedź, jedźcie przed nami, proszę.
Objedźcie panią.
Możecie objechać z lewej strony. No objeżdżaj, objeżdżaj.
O, wszyscy uciekają. <laughs> Dobrze, dziękujemy. Młody kierowca, on jeszcze nie, nie ten. <laughs>
No znowu mi nie jedzie. No jesteśmy na plaży.
No i super.
Znowu mi nie jedzie.
Dzieciaki, zatrzymajcie się tam przy ławeczce gdzieś, dobra? Albo tam już się zatrzymali.
I jak tam, podoba się wam?
No tak. Super jest!
Która jest godzina? Dobra, wyłącz na razie to nagrywanie.
Czekaj, no to już ten.
W Helu pochodziliśmy też trochę po deptaku, na którym jest bardzo ładna zabudowa. Zjedliśmy rybkę, wysłaliśmy kartkę do babci i dziadka i spotkaliśmy takiego fajnego jaguara, a potem trafiliśmy do fokarium.
Patrz tutaj, patrz mamuś! Patrzcie,
Prawie go nie widać.
Czemu samoloty latają?
To jest taki, wiesz co, samolot rekreacyjny, taki wycieczkowy. Może obwozi nawet ludzi, żeby sobie obejrzeli Hel z lotu ptaka.
A czemu z lotu?